Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu. Szanowni Państwo, jak co roku spotykamy się na tej pięknej uroczystości, by wspólnie powitać nowy rok i dać ponieść się urokom koncertu noworocznego.
W tym roku mają zaszczyt poprowadzić dla Państwa koncert noworoczny 2026 Agnieszka Cudniewicz
I Piotr Należyty. Serdecznie witamy gospodarza dzisiejszego spotkania, pana wójta gminy Komorniki, Tomasza Stelmaszyka.
Jest mi niezwykle miło powitać Państwa na noworocznym spotkaniu Gminy Komorniki. Gmina Komorniki to nie tylko adres zamieszkania, to prawdziwy dom. Spotykamy się w szczególnym momencie, na początku roku, zanim dobrze uświadomimy sobie, że ten rok stary już nie wróci, to nadchodzi nowy. W sercach naszych jest zazwyczaj nadzieja. Jak pisał ksiądz profesor Józef Tischner, człowiek jest zakorzeniony tam, gdzie nauczył się mówić my. A Komorniki są właśnie takim miejscem. Życzę niezapomnianego wieczoru przy dźwiękach muzyki zespołu, o którym ja na przykład dawno marzyłem i pierwszy raz będę na tym koncercie. Dziękuję bardzo.
Więc życzę Państwu, żeby dalszy rozwój dynamiczny, obserwuję go od dwudziestu kilku lat, gminy Komorniki pod dobrym zarządem aktualnych władz trwał przez najbliższe lata.
Wspaniałych wrażeń i przede wszystkim zdrowia i pokoju w sercu. I obyśmy wszyscy razem podążali w dobrym kierunku, jako wspólnota gminy Komorniki.
Spokoju, zdrowia i wszystkiego dobrego dla gminy Komorniki i jej mieszkańców.
Idźmy drogą pokoju, idźmy drogą współpracy, idźmy drogą taką, żeby w tym kraju się dobrze działo. Co do świata nie mamy wpływu, ale chociażby zróbmy to w naszej małej ojczyźnie, w gminie Komorniki czy w innych, w powiecie poznańskim, bo ta gmina leży w powiecie poznańskim i w Wielkopolsce. To życzenia dla Was wszystkich, bo to dla mnie jest najważniejsze. Wszystkiego dobrego.
W sobie gniew i lepszym się stać. Zamknięta w szczelniach swej skorupie ja powoli staram się zrozumieć, czemu chroniłeś mnie. Wiem, że ciągle próbowałeś pomóc, wiem, że miałam twoje słowa za nic, wiem już i myliłam się. Teraz, gdy w ruchomych piaskach tonę i kiedy całą przeszłość przed oczami, rozumiem swój błąd, lecz cofnąć się nie mam szans. Kiedy ziemia niknie pod nogami i gdy już wiem, że mogłam wszystko zmienić, rozumiem swój błąd, lecz za późno już. Wiem, dobrze wiem, potrafię ranić tak jak nikt, przykro mi. Nie wiem, co robić, gdy płaczesz. Już nie śmiejesz się jak kiedyś. Wszystko jest inaczej. Kolejny raz proszę cię o ostatnią szansę. Kiedyś znajdę dla nas dom z wielkim oknem na świat. Znowu Będziesz ufał mi, nie pozwolę ci się bać. Kiedyś wszystkie czarne dni obrócimy w dobry żart. Znowu będziesz ufał mi. Teraz śpi.
Spełniła Pani dzisiaj muzyczne marzenie niejednego mieszkańca Komornik. Wielu jest orłów tutaj wśród mieszkańców i te cienie jutro będą się unosiły na pewno w naszej gminie. Dziękujemy za dzisiaj i serdecznie zapraszamy w przyszłości.
Też mamy urodziny. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mogliśmy spędzić wspólnie tak wspaniałe chwile. Nasi czcigodni goście, szanowni mieszkańcy gminy Komorniki, chciałem Państwu życzyć w imieniu swoim, w imieniu Rady Gminy Komorniki szczęśliwego nowego roku, żeby dla Państwa był przede wszystkim szczęśliwy i zdrowy. Żebyście Państwo przez cały rok w tak dobrych humorach jak dzisiaj i w takim dobrym nastawieniu ten rok przeżyli. Obyśmy spotkali się wszyscy tutaj w kolejnym roku na tak dobrym koncercie, w tak dobrych nastrojach. Wszystkiego dobrego. Wznoszę toast za Państwa zdrowie, za nowy 2026 rok i za to, żebyśmy zdrowi i szczęśliwi byli.
Proszę Państwa, życzymy również jak największej liczby takich doznań jak dzisiejsze w kulturze. Ja tylko powiem tutaj, zastępując trochę, wyręczając prowadzących, że po koncercie zapraszamy wszystkich na coś słodkiego, kawę, herbatę.